Hey, have you heard of this game?
Słyszałeś o Mortal Kombat?
The first time you play it, you start, this is, it's almost like that barbaric, primal emotion.
Kiedy grasz w nią pierwszy raz, po prostu myślisz, to jest niesamowite. To jakaś prymitywna emocja. Po prostu krzyczysz tak.
You're just like,
The secret sauce was basically we were just a bunch of knuckleheads doing whatever we wanted.
Sekret tkwił w tym, że byliśmy grupą naiwniaków, którzy robili co chcieli i byli szczęśliwi.
We were happy.
There was no turning back.
Nie było odwrotu.
Round one, fight!
It didn't take long from there for that game to be everywhere.
Ledwo co gra wyszła, a była wszędzie.
It was a mega hit, game after game after game.
To był mega hit, wyjątkowo uzależniający.
All the magic just kind of absorbed all of that.
Siedziba Midway wręcz emanowała magią gry.
We were just kind of making it up as we went along.
Po prostu improwizowaliśmy cały czas.
Ed took care of all the programming.
Ed zajął się programowaniem, John grafiką.
John took care of all the art. They worked well because they trusted each other.
Współpraca szła świetnie, bo sobie ufali.
When you see people playing the game and they improvise and reacting to it, there's your fuel.
Kiedy widzisz ludzi grających w twoją grę, którzy zachowują się, jakby stracili rozum, to szalenie motywujące. To było tak, jakby mi płacili za coś, co kocham robić.
It was like being paid to do a hobby.
To może być rzeczywiście największe wydarzenie w historii gamingu.
This is actually a bigger deal than maybe any video game that's come before.
Mortal Kombat stał się filarem popkultury.
Mortal Kombat became a pillar of popular culture. It was, is, and always will be a fighting game for everyone.
To była, jest i zawsze będzie gra dla każdego.
Brings people together.
Łączy graczy. Zabawne jest pomyśleć, że wszystko zaczęło się od czterech gości z Chicago, którzy po prostu chcieli stworzyć fajne mordobicie.
It's funny to think that it all started from four guys in Chicago who just wanted to make a cool martial arts game.
And toasty.
Finish him. Flawless victory.